Edukacja domowa staje się coraz bardziej popularna w Polsce, ale wciąż krąży wiele mitów na jej temat. W tym krótkim filmie rozprawię się z pięcioma najbardziej znanymi według mnie mitami dotyczącymi edukacji domowej. Cześć, mam na imię Ania i prowadzę blog i kanał Radosny Kwadrat. Opowiadam na nim o edukacji domowej, ale nie tylko, bo też o tym, jak w twórczy i ciekawy sposób spędzać czas ze swoim dzieckiem. Pierwszy mit, który warto obalić i z którym my, rodziny uczące na edukacji domowej, spotykamy się najczęściej, to to, że dzieci są izolowane społecznie. Jakiś czas temu rozmawiałam o tym z psycholożkami Ewą Bench-Smagałą i Alą Grzenik w rozmowie o rozwijaniu umiejętności społecznych. W innej rozmowie z kolei Ewa Maziarz opowiadała o swoim doświadczeniu w tym zakresie. Jeżeli jeszcze nie oglądałeś tych rozmów, to serdecznie Cię do tego zachęcam. Ja mogę tu powiedzieć ze swojej strony, że szkoła no, to nie jest jedyne miejsce, gdzie dzieci nawiązują kontakt z innymi rówieśnikami. Jest to za to na pewno miejsce, gdzie spotykają naprawdę dużo ludzi, bo istnieje wiele szkół, do których chodzi nawet tysiąc dzieci. Ale teraz pytanie, czy jakość idzie za ilością tych kontaktów, tak? Na edukacji domowej dzieci uczestniczą w wielu zajęciach dodatkowych, na których spotykają nie przypadkowych rówieśników, tylko najczęściej takich, którzy mają te same zainteresowania co oni, więc jest naprawdę duża szansa na zawiązanie przyjaźni. Drugi mit dotyczy tego, że rodzice muszą być bardzo wykwalifikowani. To nie jest prawda. Najczęściej mówi się, że wystarczy, żeby rodzice mieli zdaną maturę. Wiele szkół przyjaznych edukacji domowej oferuje tutaj pomoc w tym zakresie rodzicom. Opowiadał o tym między innymi pan Artur Abramowicz, dyrektor Moracza. Trzeci mit dotyczy tego, że część ludzi myśli, że na edukację domową zapisują tylko rodzice swoje dzieci, jeżeli te mają jakieś problemy z nauczaniem na przykład. Nie jest to prawda, ponieważ edukacja domowa po prostu sprzyja dzieciom, które na przykład chcą rozwijać swoje pasje i mieć więcej czasu na rozwijanie swoich zainteresowań. Nie dotyczy tylko dzieci, które mają jakieś problemy z, z nauczaniem.
Czwarty mit dotyczy tego, że edukacja domowa jest zarezerwowana tylko dla elitarnych i bogatych rodzin. Ja też kiedyś tak myślałam. I rzeczywiście często jedno z rodziców rezygnuje z pracy albo znacznie ją ogranicza, co wiąże się ze zmniejszonymi dochodami. Ale obecnie też często zdarza się taka sytuacja, że rodzice po prostu korzystają z możliwości pracy zdalnej czy elastycznych godzin pracy i dają radę pogodzić jedno z drugim. Niektóre rodziny decydują się na współpracę ze sobą w tak zwanych kooperatywach albo społecznościach, gdzie dzielą się obowiązkami. Wygląda to tak, że na przykład jeden z ojców, zapalony miłośnik historii, uczy wszystkie dzieci historii, podczas gdy inna mama, na przykład miłośniczka przyrody, chodzi z nimi na spacery do lasu, gdzie opowiada o różnych zjawiskach. Tak więc dzielą się po prostu obowiązkami. Piąty mit to to, że dzieci na edukacji domowej nie zostają przygotowane do życia w dorosłości, nie nabywają odpowiednich kompetencji społecznych i praktycznych do późniejszego życia. Nie musi to być prawda, dlatego że dzieci uczące się na edukacji domowej mają większy wpływ na to, co się dzieje, są bardziej sprawcze, mogą decydować o tym, co robią. Jeżeli zależy im na, na jakiejś konkretnej dziedzinie, to poświęcają na nią więcej czasu. Opowiadała o tym między innymi Ewa Maziarz w rozmowie ze mną na tym kanale. Dzieci uczące się w szkole są zmuszone do tego, żeby dostosować się do potrzeb całej grupy i pozostają przez to bardziej bierne. Jak widzicie, wiele mitów nie ma pokrycia w rzeczywistości. Edukacja domowa może być równie skuteczna, a nawet bardziej elastyczna niż tradycyjna szkoła, bo dostosowana do potrzeb indywidualnych dzieci i rodzin. A jakie jest Twoje zdanie na ten temat? Może spotkałeś się jeszcze z innymi mitami dotyczącymi edukacji domowej? Napisz koniecznie w komentarzu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia!